Witam również naszych rolników oraz przedstawicieli instytucji, firm, przedsiębiorstw i organizacji działających na terenie powiatu bialskiego. Miło mi powitać również dyrekcję jednostek organizacyjnych powiatu bialskiego. Witam Was gorąco, drodzy przyjaciele. Gorące brawa. Dzisiejszy wieczór jest czasem, w którym możemy wspólnie celebrować sukcesy naszych lokalnych bohaterów, docenić instytucje i osoby, które swoją pracą, zaangażowaniem czynią nasz powiat miejscem wyjątkowym dla nas wszystkich. Na początek chciałbym serdecznie pogratulować tegorocznym laureatom wyróżnień Dobre bo Bialskie oraz Zasłużony dla Powiatu Bialskiego. Państwa działalność jest wzorem do naśladowania i inspiracją dla nas wszystkich. Dzięki waszej pasji i determinacji promujecie to, co najlepsze w naszym regionie. Wasze osiągnięcia są powodem do dumy dla całej naszej społeczności. Dzisiejsze spotkanie to także okazja do wręczenia nagrody w konkursie Biblioteka Roku Powiatu Bialskiego. Biblioteki od zawsze są źródłem wiedzy, kultury i inspiracji. Zwycięska biblioteka nie tylko wzorowo realizuje swoje zadania, ale także staje się miejscem spotkań i integracji, które wzmacniają lokalną wspólnotę. Gratuluję nagrodzonym i dziękuję wszystkim pracownikom bibliotek za ich poświęcenie i kreatywność.